Cześć, witajcie, z tej strony Konrad. To kolejna tier lista transferowa na kanale FPL FC. Przed kolejką numer 13 jesteśmy już praktycznie po przerwie reprezentacyjnej, więc jest ciekawie, są kontuzje, są nowe problemy, jeżeli chodzi o nasze zespoły. Także zobaczmy, kto jest najbardziej transferowany i czy te transfery są spoko. A przy okazji zapraszam Was na streama przed właśnie już deadline'em kolejki 13 w sobotę. Wszystko będzie właśnie tutaj obwieszczone na kanale. Tradycyjnie trzech najbardziej transferowanych bramkarzy, pięciu obrońców, pięciu pomocników i pięciu napastników. I zaczynamy od razu z Onaną, którego przetransferowało do swoich zespołów około 30 tysięcy menedżerów. I jestem naprawdę niesamowicie zdziwiony tym transferem, ponieważ po pierwsze jest tutaj kontuzja bardzo prawdopodobna, 75% szans na grę. Dodatkowo jest to wciąż tylko United. Ja wiem, że ostatnie dwie kolejki z Fulham i z Luton to było 6 i 8 punktów, no ale umówmy się, nie byli to raczej jakoś bardzo wymagający przeciwnicy. Wiemy, jak United się teraz prezentuje i raczej nie stawiałbym na ich obronę. Warto dodać, że właśnie expected goals conceded w meczu na przykład z Fulham to było 1,01, a w meczu z Luton 0,42. Więc jeżeli z takimi przeciwnikami ta statystyka wygląda tak słabo, no to nie liczyłbym na dobre punkty tutaj, że tak powiem, od Onany i od obrony United w przyszłych kolejkach, dlatego Onana dla mnie to jest pierwszy transfer od razu, ja bym nie brał. Kolejny zawodnik na liście to Sam Johnstone, czyli bramkarz Crystal Palace, pierwszy bramkarz Crystal Palace, który kosztuje 4,6 miliona i jak najbardziej jest to transfer dobry, ze względu głównie na cenę, na to, że przyszłe trzy kolejki właśnie Crystal Palace są naprawdę dobre, jest to Luton Town, jest to West Ham i jest to Bournemouth. No i dodatkowo jest on bramkarzem podstawowym, także jeden z najtańszych bramkarzy dostępnych, grających i przede wszystkim mających szansę na czyste konto. Dobry transfer. I najbardziej transferowanym bramkarzem przed kolejką 13 jest Alisson, czyli bramkarz Liverpoolu. I trafia on do kategorii, już Wam od razu mówię, opcjonalnej. Po pierwsze ze względu na cenę, a po drugie na to, że grają oni z City w kolejce 13. Spodziewam się jednak mimo wszystko tutaj zwycięstwa City. Ostatnio Liverpool dobrze defensywnie. W ciągu ostatnich 4 spotkań 3 czyste konta, aczkolwiek cena wydaje mi się nie usprawiedliwia tutaj i tego zakupu Alissona. Można te pieniądze lepiej wydać, no chyba że ktoś nie ma co z nimi robić. No to wtedy proszę bardzo. Około 90 tysięcy transferów. Tyrick Mitchell, czyli kolejny zawodnik Crystal Palace. Jak widać, zawodnicy Crystal Palace stają się popularni, jeżeli chodzi o transfery. Wydaje mi się, że jest to głównie ze względu na kolejkę 11, gdzie zrobił on aż 15 punktów. Wcześniej 1, minus 1, no i teraz w meczu z Evertonem również 1 punkt. Dla mnie transfer raczej opcjonalny, cena jest ok, Grają właśnie z tym Luton. Tutaj bardzo możliwe, że jakieś czyste konto wpadnie. Potem z West Hamem może być ciężej i Bournemouth generalnie to nie będzie też jakiś, myślę, ciężki przeciwnik. Wydaje mi się, że jest to bardzo opcjonalny zawodnik. W tej, że tak powiem, przestrzeni cenowej są inne opcje, dobre opcje, na przykład taki właśnie Tsimikas, który jest jednak z Liverpoolu i jest to jednak klub wyższej rangi, tym bardziej jeżeli chodzi o zestawienie w tabeli. Więc bardziej bym się skłaniał w tą stronę, dlatego Tyrick Mitchell jest to transfer opcjonalny. Kolejny transfer to transfer, który naprawdę wygląda dobrze na papierze. Wydaje mi się, że ten transfer się też broni na papierze. Jest to oczywiście nie kto inny jak Aleksander Zinchenko z Arsenalu, 4,9. Ostatnie kolejki to m.in. 8 punktów, 1 punkt i 10. Tamten jeden to w meczu z Newcastle, gdzie zagrał tylko 17 minut. I właśnie te minuty tutaj są chyba największym mankamentem, jeżeli chodzi o Zinchenkę, że nie wiadomo, kiedy tak naprawdę Arteta tutaj postawi na jakąś rotację. Wydaje się, że na razie Zinchenko powinien grać. Mają mecz z Brentford, który wydaje mi się, że nie będzie łatwy. Kolejny jest mecz z Wolves i ten mecz z Wolves, już Wam powiem, jest na szczęście domowy, bo Wolves w tym sezonie u siebie jest mocne, także to tym razem Wilki przyjadą do Londynu. Więc wydaje mi się, że transfer jak najbardziej dobry, jeżeli ktoś chce sobie tutaj zakupić miejsce, że tak powiem, w obronie Arsenalu, bo za 4,9 miliona macie zawodnika, który przede wszystkim ma szansę na czyste konta, a dodatkowo niesie zagrożenie pod bramką przeciwnika. Na przykład w meczu z Sheffield 5-0 wygranym, 0,39 expected goal involvement, w meczu z Newcastle bardzo słabo, ale też ledwo tutaj na tym boisku przebywał. No i w meczu z Burnley 0,28. Według mnie jeden z lepszych wyborów, bo tak naprawdę poza nim macie tylko Gabriela Magalhãesa, którego moglibyście tutaj sobie zakupić na obronie w podobnym, że tak powiem, cenie. No ale już wiemy, że on od początku sezonu spędza sen z powiek menedżerom FPL-a, ponieważ raz gra, raz nie gra, tutaj sobie posiedzi kilka spotkań na ławce, tu jakaś kontuzja, więc no zdecydowanie wolałbym zakup Zinchenki i sam może nad tym się zastanowię. Dlatego to jest dobry transfer. Kolejny zawodnik to kolega Zinchenki z reprezentacji Witali Mykolenko, który w ostatnich kolejkach błyszczy 8 punktów, 11 punktów, 9 punktów i teraz czekają go spotkania chociażby z United, Nottingham Forest czy Newcastle. 4,4 miliony i u mnie Mykolenko trafia do kategorii dobrego transferu. Everton trochę się poprawił, co prawda dostali minus 10 punktów jako karę za tam chyba złamanie Financial Fair Play. Nie wiadomo, jak to się na nich odbije, na ich motywacji. Być może pójdą po prostu już tutaj w sferę, że nie mają nic do stracenia. Wiem na pewno, że ostatnio Everton grał trochę lepiej. Tutaj też jak widać Mykolenko niósł zagrożenie pod bramką przeciwnika. W meczu z Brighton bramka, w meczu z Crystal Palace bramka i asysta do tego. Także naprawdę ciekawie, jeżeli chodzi o to, ile punktów tutaj on zbiera w ostatnich spotkaniach.
Do tego expected goal involvement na całkiem dobrym poziomie, no i przede wszystkim cena 4,4 miliona. Także jeżeli macie cienko z kasą, to jak najbardziej dobry transfer. No i tu zawodnik, którego zakup akurat przed tą kolejką może bym odradzał, ale ogólnie jest to jeden z lepszych transferów, jakie można przeprowadzić i jest to Konstantinos Tsimikas. U mnie on ląduje w kategorii must have, no bo tak naprawdę musicie przecierpieć mecz z Manchesterem City i biorąc pod uwagę inne opcje właśnie na obronie, no to 4,7 miliona to jest promocja, tym bardziej jeżeli chodzi o zawodnika z Liverpoolu. Ostatnio błysnął 15 punktów, wcześniej 1, no i 6 oraz 6 w meczu z Nottinghamem oraz z Evertonem. Expected Goal Involvement oscyluje około 0,2, 0,35, także nie jest jakoś super, ale też nie jest jakoś źle. No ale przede wszystkim macie tak naprawdę tanią drogę właśnie, żeby się wkupić w obronę Liverpoolu. Dodatkowo 11% menedżerów go posiada, ja go kupowałem tak jak miało tych menedżerów go około 4%. Także wciąż jest on dyferencjalem. Także jeżeli zagra dobrze, to macie naprawdę spory skok rangi, macie przynajmniej sporą szansę na to, żeby ta ranga fajnie skoczyła w górę. No i tak jak mówię, jedynym mankamentem jest to, że ma teraz on mecz z Manchesterem City, potem już jest Fulham, Sheffield, Crystal Palace, United, no i w 18 kolejce jest trochę ciężej, ponieważ pojawia się mecz z Arsenalem. Ale polecam, dla mnie must have, ten jeden mecz na ławce, no i w kolejnych już raczej wyjdzie, że tak powiem, w podstawie. No i na szczycie tej listy ponad 230 tysięcy transferów William Saliba, także środkowy obrońca Arsenalu za 5,4 miliona. No i to musi być dobry transfer ze względu na to, że kolejki są ok, zawodnik jest solidny, a przede wszystkim on jest podstawowym wyborem Artety i gra bite 90 minut w każdym meczu Premier League. Do tego też jakieś zagrożenie pod bramką przeciwnika potrafi wprowadzić w meczu z Burnley, strzelił gola, expected goal involvement 0,67. Wcześniej też tam wiecie, tak trochę w kratkę można powiedzieć, ale z Sheffield trochę lepsza była ta statystyka. No ale tak jak mówię, jest to po prostu solidny pick jak za swoją cenę, chyba jeden z lepszych. Ostatnio dużo osób no, miało pecha, kiedy zakupiło Bena White'a. Ten okazał się kontuzjowany albo tam rozchorował się, coś w tym stylu, nie pamiętam już dokładnie, no ale nawet nie było go w kadrze meczowej. Także na razie William Saliba wygląda na najbardziej pewny pick z Arsenalu, jeżeli chodzi o ich defensywę. No i to musi być właśnie naturalnie dobry transfer. Jeżeli chodzi o pomoc, tutaj jest śmiesznie trochę, bo są zawodnicy, których posiadam, jakby wszyscy, których posiadam. Pierwszy jest oczywiście Mbeumo. Ostatnio trochę nie poszło w meczu z Liverpoolem, ale generalnie wciąż pokazuje się z naprawdę dobrej strony. Mimo tego, że żadnych dodatkowych punktów nie zdobył, to w tym meczu z Liverpoolem expected goal involvement powyżej 1. Bardzo dobrze, tam miał taką setę, którą niestety zmarnował. Wtedy byłyby punkty, no ale nie byłoby czystych punktów za właśnie obronę Liverpoolu. Coś za coś.
Biorąc pod uwagę to, że kosztuje 6,8, no to jest to chyba jeden z lepszych wyborów. Teraz również ciężkie spotkanie jak poprzedni zawodnik, tylko że on ma właśnie z Arsenalem, no a potem już naprawdę zielona autostrada, jest Luton, jest Brighton, który bramki traci, jest Sheffield, który również traci, no i jest Aston Villa, które może być trochę cięższym spotkaniem, bo jest to spotkanie wyjazdowe właśnie do Birmingham. Kolejka 18, trzeba uważać, jest to blank, przez to, że tam miał być mecz City, on się nie odbędzie. Także to trzeba mieć jedynie na uwadze, żeby nie mieć za dużo tych zawodników z Brentford i z City. Poza tym, według mnie jak najbardziej must have. Kolejny zawodnik, który trochę obniżył loty, można by powiedzieć, jest to Bukayo Saka i u mnie on trafia do kategorii opcjonalnej. Tak się złożyło, że tak naprawdę te środki można jakoś inaczej wydać, wydaje mi się. 50% menedżerów go na tę chwilę posiada. Generalnie te punkty, które dowozi, nie wyglądają jakoś super imponująco, biorąc pod uwagę jego cenę. No i ten expected goal involvement też trochę poleciał w dół. W ciągu ostatnich 5 spotkań punktów, no średnio tutaj nazbierał było 5, 6, 2 i 5. Także powiedzmy około tych 4-5 średnio punktów na mecz zbiera. Czy jest to jakoś dużo na pomocnika? Wydaje mi się, że nie, biorąc na przykład do porównania takiego Mbeumo. Expected goal involvement też się trochę pogorszyło. W meczu z Newcastle tylko 0,27, w meczu z Burnley tam wpadła asysta i już 0,55. Dlatego według mnie jest opcjonalny. Macie środki, chcecie mieć kogoś z Arsenalu, żeby, że tak powiem, się zabezpieczyć na wszelki wypadek, gdyby Arsenal, nie wiem, tam wygrał kilka, 5, 6, 7, 0 i Bukayo strzelił na przykład hat-tricka, bierzcie, według mnie można te środki też inaczej wydać. Kolejny zawodnik to must have. Cena tego zawodnika podrożała już o pół miliona funtów od początku sezonu i ja byłem jego szczęśliwym posiadaczem właśnie od początku. Jest to oczywiście Mohamed Salah, obecnie wyceniany na 13 milionów. De facto miał on tak naprawdę jednego blanka, tam w meczu z Tottenhamem powinien być uznany gol, więc to mu liczę, powiedzmy. W meczu z Luton jest tutaj trochę gorzej było, że tak powiem, no ale generalnie wygląda to naprawdę imponująco. Zaczął od 5 punktów, teraz w kilku ostatnich meczach 15, 16, 8, 2 z Luton, no i właśnie 16 znowu z Brentford. Niesamowicie gra Mohamed Salah. Expected goal involvement z całego sezonu to jest powyżej 1, a ostatnie spotkania to na przykład 1,44, 1,52 czy 1,15. No jest to absolutny, absolutny must have. Mimo tego nawet, że grają na przykład z tym Manchesterem City, jeżeli tu będzie wymiana ciosów, jeżeli tu będą kontry, a wydaje mi się, że tak może być, że to będzie mecz otwarty, no to Mohamed Salah z takich spotkań właśnie żyje i jak najbardziej jest to transfer właśnie must have. Każdy musi go mieć. Dwa razy więcej transferów niż Salah, za to ma Cole Palmer, którego również posiadam i wydawało mi się, że to był dobry zakup, na to wychodzi. 5,2 miliona za tego zawodnika. Dodatkowo ostatnio dowozi punkty cały czas, czy w meczu z Arsenalem, czy w meczu z Tottenhamem, czy w meczu z City, także naprawdę w ciężkich spotkaniach zdobywa on te punkty. Jest na rzutach karnych, Do tego expected goal involvement z wszystkich przedstawionych tutaj zawodników mam zdecydowanie najlepsze, bo siedzi ono około 1,10, coś takiego w ostatnich 5 spotkaniach. Naprawdę, wygląda to niesamowicie. Jest też duży potencjał właśnie na asysty. Grają teraz oni, Chelsea, z Newcastle, które jest znacznie osłabione przez kontuzję, szczególnie jeżeli chodzi o defensywę, więc to może być naprawdę dobre spotkanie dla Chelsea, żeby tutaj zgarnąć punkty. No i oczywiście dla Palmera, który staje się takim centralnym punktem zespołu, do tego mającym karne. No i przede wszystkim 5,2 miliona. No a teraz, właśnie po tej kolejce z Newcastle, grają z Brighton, z United, no a potem jest autentycznie zielona autostrada od kolejki 16 tak naprawdę do kolejki 22, gdzie grają z Liverpoolem. Przeciwnicy są zaznaczeni na zielono. Jeżeli wiecie, jakby jak mówię o tej autostradzie zielonej, to chodzi po prostu o to, że jest coś takiego jak Fixture Difficulty Rating, czyli Premier League ma jakiś algorytm, który ocenia jakby wymagania, albo raczej jak na ile wymagający są po prostu przeciwnicy, tak? Dla Chelsea. I właśnie jeżeli jest zielono i tutaj na przykład numer 2 przypisany, no to znaczy, że ci przeciwnicy raczej nie są ciężcy, więc powinno im pójść całkiem nieźle. I tak właśnie jest w przypadku Cole'a Palmera, którego naprawdę polecam, biorąc również pod uwagę środki. Na przykład posiadanie go pozwala mi na to, żebym miał w składzie i Salaha, i Watkinsa. Więc podsumowując, Palmer jak najbardziej jest dobrym transferem. No i sama góra listy, 300 tysięcy transferów in. Jest to Jarrod Bowen, który teraz podczas przerwy na reprezentacji doznał jakiejś kontuzji, więc jest to lekki znak zapytania i on u mnie ląduje w kategorii dobrego transferu. Wciąż West Ham nie radzi sobie teraz jakoś super, aczkolwiek jeżeli miałby to być ktokolwiek z West Hamu, no to chyba Bowen jest najlepszym wyborem, patrząc na jego statystyki i to, że regularnie dowozi punkty i jest on takim, powiedzmy, bezpośrednim zastępstwem Maddisona. Dobry transfer. No i jeżeli chodzi o atak, to pierwszy jest Darwizy, Darwin Núñez. Ostatnio 10 punktów, 2 punkty, 5 punktów. Zagrał coraz więcej już minut, tutaj około 80-90 w tych spotkaniach można powiedzieć. Ciężki mecz teraz przed nimi z City, ale może się pokaże z dobrej strony. Według mnie mimo wszystko na razie jest opcjonalny, bo to ile on marnuje szans, to jest po prostu ciężko sobie pomieścić w głowie. Przede wszystkim marnuje on punkty też Salaha, któremu dogrywa i miałby dużo więcej asyst niż obecnie ma. Jeżeli coś pokaże w kolejce z City, czy w kolejce na przykład z Fulham, wtedy można by się bardziej zastanowić. Na razie raczej opcjonalny transfer, bo no jednak ta cena, można by powiedzieć, że jakoś to usprawiedliwia, ale ja bym go chyba tutaj nie do końca chciał mieć w swoim składzie.
Dobrym transferem za to wciąż wydaje mi się jest Ollie Watkins, którego nawet rozważam na kapitana w tej kolejce 13. Cały czas powiedzmy dowozi te punkty jakoś w miarę regularnie, teraz troszkę słabiej, z Luton, z Nottingham Forest tylko po 2 punkty. Jest podstawowym zawodnikiem przede wszystkim, no a do szczęścia brakuje tylko karnych, żeby był na karnych, no bo jak wiemy jest to Douglas Luiz. Aczkolwiek teraz bardzo dobra kolejka z Tottenhamem, który również jest przetrzebiony przez kontuzję, podobnie jak Newcastle, więc może być tutaj grubo, jeżeli chodzi o jego wynik, o jego punkty. I według mnie wciąż jest to dobry transfer, wciąż w całym sezonie, pewnie patrząc pod perspektywą całego sezonu, jeżeli już będziemy tam w maju czy w czerwcu, no to on będzie jednym z najlepiej, że tak powiem, punktujących zawodników. Dobry transfer. Kolejny zawodnik, około 100 tysięcy transferów, to jest zawodnik, na którego raczej bym się nie nabierał, Nicolas Jackson, który, no wiemy jak sobie radzi od początku sezonu, radzi sobie mniej więcej tak jak United albo podobnie jak Darwin. Myślę, że to jest taki, wiecie, pojedynek heroesów Premier League, czyli Darwin versus Jackson. W meczu z Totkami, którzy grali w dziewiątkę, strzelił te 3 bramki i chyba zdobył najgorszego hat-tricka w historii Premier League i zarobił 16 punktów. Teraz również jedna bramka przeciwko Manchesterowi City. To jest transfer zdecydowanie w kategorii ja bym nie brał, odradzam i wydaje mi się właśnie, że Chelsea macie innych zawodników, których moglibyście kupić, właśnie Palmera albo jakiegoś Sterlinga. Cena jest całkiem ok, bo 6,8 miliona, ale wciąż myślę, że to, co on pokazuje, to jest jednak średni poziom i jeżeli udowodni na przykład w meczu z Brighton chociażby, albo w meczu z United, że jakoś te punkty zdobywa, że jakoś te bramki strzela, no to wtedy można się nad nim pochylić. Na tę chwilę wątpię. I tutaj całkiem zabawne nazwisko, że w ogóle jest na tej liście, że są takie ruchy transferowe. Jest to oczywiście Erling Haaland. Jak widać, dużo osób go sprzedało i teraz potrzebuje go szybko odkupić. Oczywiście według mnie jest to absolutny must have, żeby Erlinga posiadać. Teraz w meczu z Liverpoolem bardzo poważny kandydat na kapitana w tej kolejce, a potem osłabiony Tottenham w kolejce 14. Także może być naprawdę grubo. I w tej kolejce poprzedniej, która teraz miała miejsce, 12, również dowiózł naprawdę ładne punkty, ponieważ było ich aż 16, dwie bramki, asysta, no i 3 bonusowe. Wydaje mi się, że tak jak ktoś napisał na Twitterze, widziałem też, po prostu kluczem chyba do sukcesu jest posiadanie i Haalanda, i Salaha. Wiadomo, że to jest jakimś kosztem, no ale są to zdecydowanie takie najprostsze i chyba najpewniejsze wybory, także Erling Haaland zdecydowanie jest must have'em. Ale to nie Erling jest pierwszy, bo pierwszy jest Solanke i według mnie Solanke jest transferem opcjonalnym, taki trochę enabler, tylko 6,4 miliona za oczywiście podstawowego napastnika, który w tych ostatnich sezonach jednak punkty robił, no bo w poprzednim sezonie na przykład tych punktów dowiózł aż 136 bramek, 10 asyst. W tym sezonie już ma bramek 6, no i jedną asystę.
Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, ale generalnie kolejki nie wyglądają jakoś źle i według mnie jest to dobry transfer, patrząc na to, jak bardzo uszczupla wasz budżet, a jest to tylko 6,4 miliona. Także dzisiaj zdecydowanie dużo zawodników w kategorii dobry transfer. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie mi znać, co wy myślicie o moich propozycjach transferowych i o rankingu. Dzięki. Cześć!